Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto bardzo krótki, ale treściwy energetyczny update. Mianowicie cała naprzód. I teraz wyjaśniam. Wszystko to, co konstruowaliście w swoim życiu od dwa tysiące ósmego roku, jak i to, co było dla Was najważniejsze w okresie ostatnich dziewięciu lat, znajdzie w tym roku swoje dopełnienie. To znaczy, że każda Wasza energia, każdy Wasz stan, z którego tworzyliście, znajdzie podsumowanie w Waszej rzeczywistości dzisiejszej na obszarze tego roku. Teraz bardzo wielu z Was zapewne przez wiele lat swojego życia, zwłaszcza jeżeli jesteście mistrzami bądź mistrzyniami ceremonii, wielu z Was, bądź nawet większość, wysyłało energię w jakimś kierunku. Czy to był cel życiowy, czy to był cel tymczasowy, wiecie, że energia, która została gdzieś wycelowana, tworzy za sobą taki pewien szczególny ślad, po którym to Wy jako twórcy, ale i właściciele tej energii możecie dotrzeć do tego, co tworzycie, macie połączenie wręcz matczyne ze swoją kreacją i generalnie rzecz biorąc zasilacie to ze stanu swojego bieżącego, albo oczywiście, jeżeli wątpicie, możecie to nawet zdekonstruować. I teraz ta energia, którą uznawaliśmy za najważniejszą, która była dla nas w pozycji honoru, dumy, która sprawiała, że jesteśmy zmotywowani, będzie w tym roku naszą główną energią codzienną. Czyli większość z nas skonfrontuje się z przedmiotem swojej najgłębszej wiary. Większość z nas otrzyma taką możliwość, by faktycznie plan, czy też powiedzmy życiowy cel otrzymać, rozwinąć, zachować się wobec tego. I większość z nas potrzebuje sobie odpowiedzieć na pytanie, co by się stało, w domyśle co się stanie, gdyby wszystkie błogosławieństwa, których sobie życzyliśmy, spadły na nas, przyszły do nas na raz. Bo to się może, moi kochani, zdarzyć. Właśnie rzecz w tym, że dotychczasowo wszystko to, co do siebie wołaliśmy, wszystko to, co było nawet do nas wysłane przez bliskie nam osoby, mogło zgubić ścieżki, mogło zgubić drogi, bo w świecie trzeciej gęstości, spowitej jeszcze przez siły mroku, no, doświadczaliśmy takiego rodzaju mm, sił, które spowalniały, zaprzepaszczały, kradły bądź w pewien sposób, y, powiedzmy, niszczyły energię. I w tej chwili już tego zupełnie nie ma. W tej chwili potrzebujemy się przyzwyczaić, że jeżeli jesteśmy czyniącymi w magii, to nasze słowo to prawo.
To znaczy, że my je mamy szanować najpierw przede wszystkim, a później każdy kolejny, który je usłyszy. To słowo ma pewną rangę. I w momencie, jeżeli w tym roku zauważycie właśnie taką eskalację, takie, um, no można powiedzieć wręcz nietypowe sprzężenie, które Wam do Waszego życia zaprosi dokładnie to, co wołaliście, to nie przejmujcie się, to nie jest żaden spisek, to jest po prostu tak, jak miało być. Do tej pory bardzo wiele z Waszych wysiłków, no, gdzieś utykało po drodze. Okazywało się, że musicie po drodze płacić jakieś energetyczne podatki, które sprawiają, że po prostu ta Wasza rzecz bądź ta Wasza sytuacja nie następuje. W tej chwili jesteśmy w sytuacji czystej. W tej chwili po działaniu wszystkich nas do tej pory mamy po raz pierwszy w życiu człowieka, w życiu współczesnego człowieka sytuację, w której wolna wola manifestuje jeden do jednego, w której nie potrzebujemy w żaden sposób podchodzić do tego głęboką symboliką albo wysokim fortelem, potrzebujemy wyrazić swoje zdanie wprost. I wiele osób tego nie potrafi. Wiele osób ma wręcz takie naturalne możliwości ludzkie, takie typowe dla człowieka, po prostu odebrane. Nie dlatego, że ktoś ich ubezwłasnowolnił, tylko dlatego, że urodzili się w świecie, gdzie tego nie było, a za każdą próbę zachowywania się w ten sposób byli w jakiś sposób karani albo limitowani. Naszym najważniejszym zadaniem jest to odkręcić, bądź też, no może bardziej poprawnie, bo w magii, jak i w życiu nie ma kierunku powrotu albo od wydarzenia czegoś. Mamy za zadanie przepisać tą sytuację do przodu w sposób jak najbardziej optymistyczny. Podpowiadam jeszcze dodatkowo prędki i przez następne pięć tygodni do ośmiu tygodni, w zależności w jakim domu zodiaku jesteście, i tu podpowiem dla ogiennych i dla wodnych szybciej, no, będziemy mieli taką możliwość wykonania całego planu na rok. Będą nam sprzyjały wszystkie planety, będą nam sprzyjały korelacje między nimi, będzie nam sprzyjała nasza własna motywacja. Tylko tak, z tym wszystkim jesteśmy połączeni, jak mamy poczucie i, i nawet nie tyle poczucie, świadomość, gdzie jesteśmy, kiedy jesteśmy, czyli jeżeli wychodzimy na zewnątrz, chociaż przez kilka minut dziennie i patrzymy na słońce albo dajemy słońcu patrzeć na nas. Jeżeli uziemiamy się, to znaczy chodzimy stopami po ziemi, po drewnianej posadzce, po metalowej posadzce, po no na przykład no, byle nie plastikowej, wiadomo. Jeżeli jesteśmy w połączeniu z cyklami natury, to wtedy ten naturalny update dostajemy. Jeżeli się chowamy po piwnicach i chodzimy w plastikowych klapkach, to raczej nie.
Jest jeszcze taka ważna rzecz dla czyniących teraz, żebyśmy podeszli do wszystkiego na świeżo. Niezależnie od tego, jaka moc jest w nas, co reprezentujemy, jakie to jest wielkie, potężne, poważne, potrzebujemy przypomnieć sobie taką lekkość, którą być może mieliśmy jako dzieci, a być może nigdy. Nowy czas jest lekki. Nowy czas jest uniesiony. Nowy czas ma to do siebie, że te wszystkie rzeczy, które chcieliśmy wykluczyć ze życia, faktycznie są wykluczone, a więc nawet i my nie mamy już nie tyle prawa, co kierunku o tym przypominać. Jest w gestii naszej odpowiedzialności, byśmy tego nowego czasu nie wybrudzili. Na przykład, jeżeli po jakimś trudnym, ciężkim życiu, po jakichś przejściach wyprowadzasz się z domu, w którym to się działo i wprowadzasz się do nowego domu, to dla Twojego zdrowia psychicznego i dla zdrowia wszystkich mieszkańców polecam w tym nowym domu nie zaczynać w ogóle dyskusji o tym starym domu, nie siedzieć tam, nie wspominać. Masz nowe ściany, patrz na nowe ściany, komentuj nowe ściany. I o tym jest nowy czas świata. Trzeba zobaczyć, rozejrzeć się, co zastaliśmy, co jest i być może niektórzy z nas spojrzą na swoje otoczenie i po raz pierwszy zobaczą drzewa, po raz pierwszy zobaczą na przykład komunikację pomiędzy zwierzętami, po raz pierwszy zobaczą na przykład to, że woda jest żywa. Niezależnie od tego, jakie będą te doświadczenia wynikające z odmykania się percepcji, każdy będzie ich doświadczał. Ym, oczywiście nie wszyscy mają takie samo podejście. Niektórzy boją się, że to może być choroba psychiczna albo że no, nie wytrzymają świata, który jednak daje im tak dużo bodźców. Tymczasem tego lęku też już nie będzie. Chodzi o to, że bardzo wiele rzeczy wcześniej było niemożliwe, bo było tym lękiem warunkowane. Baliśmy się pójść do samego końca, sprawdzić, co tam jest, bo obawialiśmy się, że jest tam karteczka szaleństwo i drzwi bez klamek. Tymczasem takich zagrożeń w świecie również nie będzie. Ale uwaga, idziemy dopiero do tego. I ważną rzeczą jest stabilność psychiczna. Ważną rzeczą, zwłaszcza dla czyniących, jest napisanie siebie w ten sposób, żeby być bezpiecznym dla siebie, dla swojego środowiska. I tak samo jak apeluję o odpowiedzialność wobec tych darów, które zawołaliście i które przychodzą, tak apeluję o odpowiedzialność w napisaniu siebie do tego stanu, w którym faktycznie możecie się tymi darami cieszyć, rozwijać je i odpowiedzialnie przyjąć owoce swojej manifestacji. Bo jeżeli zasiewacie przepiękne, wspaniałe na przykład warzywa w ogrodzie, ale ich nie zbieracie, no to wiadomo, że wszystko niszczeje. Jest bardzo ważne, żebyśmy w tym roku skupili się na sobie jako na instrumencie, dzięki któremu dusza tę inkarnację zwycięży, dzięki któremu to światło boskie, którym jesteśmy, dopnie swego, po prostu zrealizuje ten cel. I teraz we wszystkich dniach lutego właściwie, tak wypada powiedzieć, miesiąca pod opieką anioła Amixiela, no taki był przydział dawny kabalistyczny. Oczywiście aniołowie szanują ludzką wiedzę i to, co człowiek napisał o świecie, stworzył jako wiedza, więc jeżeli podejdziecie do światła boskiego z określonym imieniem, to oczywiście promień, który z tym imieniem jest powiązany, który jest z nim sprzężony, się do Was odezwie, ku Wam zaemanuje. Ale w tym czasie świata też się dowiemy, jaka jest faktyczna natura aniołów, w jaki sposób z nimi pracujemy i jest to czas odpowiedni, by dać światu na ten temat również i publikację. Także to jest to, co ja ostatnio robię. Przygotowuję dla Was uaktualnioną wersję oczywiście Księgi Światła, no i oczywiście kalendarza wszystkich czasów. Jest to taka, powiedzmy, bardzo ważna, magiczna metoda patrzenia na rzeczywistość i niezależnie od tego, w jakim stylu czynicie, w jakiej magii czy w jakiego rodzaju alchemii lubicie się spełniać, to będzie dla Was na pewno bardzo przydatne w nowym czasie świata. Oczywiście jako uczniowie w mojej szkole możecie się spodziewać, że dostaniecie do tego dostęp oczywiście wcześniej. Natomiast pamiętajcie, to co robimy, robimy razem, tworzymy to dla świata. Ja w oparciu o Wasze pytania, o Wasze kierunki też tworzę materiały na YouTube'a, w oparciu o Waszą wiedzę, o naszą wspólną moc, którą czynimy, która jest, którą wytwarzamy, którą w świat wpuszczamy, którą emanujemy, też ma ogromne znaczenie i ja również czuję się w swoim życiu potężnie dzięki tym, że jestem częścią tej szkoły i że należę do tego kręgu. To jest niesamowite zebranie indywidualistów i dzięki temu, że każdemu z nas o coś chodzi, ta magia w tych kierunkach precyzyjnie płynie. I właśnie tędy osobiście, osobistymi historiami, osobistymi sytuacjami, osobistymi intencjami, o które wnosimy, oczywiście zmieniamy świat. I uwaga, przypominam jeszcze najważniejszą informację z tego bardzo krótkiego update'u, mianowicie koniec czekania. Wszystko, co macie zrobić, co chcecie zrobić, zacznijcie robić teraz, bo może Wam się to udać w czasie o wiele krótszym niż zakładacie. Nowy czas świata pokaże Wam swoją naturę, gdy podejdziecie do niego poważnie i zaczniecie realizować swoje cele. Bardzo często w, na początku takiej fali może być bardzo wiele takiej energii pomocniczej zewnętrznej, czyli komunikacja, konteksty, znaki, jakiegoś rodzaju kierunki ku Wam, nawet innych czyniących, jakiegoś rodzaju nawet w cudzysłowie przypadki i niespodzianki, ale to wszystko służy Wam. I najważniejszym pytaniem będzie, Patrząc na cokolwiek się dzieje, pytanie, uwaga, moje pytanie, dlaczego to jest najlepsze, co może się dziać? Życie Wam odpowie. Bardzo ważnym pytaniem, ale nie aż tak ważnym jak to pierwsze, jest jeszcze pytanie, którędy osiągnę swoje szczęście i sukces w życiu. To pierwsze na czas zimowy jest nieco bardziej precyzyjne. Pamiętajcie, każdy dom zodiaku ma swoje charaktery, ma swoje zasady i jeżeli potraficie w danym czasie świata zachować się bardziej tym stylem, bardziej w ten sposób zawspółpracować, to natura oczywiście Wam w tym chętniej i szybciej pomoże. Po to właśnie mamy wiedzę. Tymczasem jeszcze pytanie do Was, czy czujecie już te zmiany? Bo to, co zrobiliśmy w nów, sprawiło, że coś przeskoczyło, przeskoczyło właściwie, hmm, przetrybiło. Jeden impuls przeskoczył z naszej gęstości w gęstość, o której ja nawet sobie nie zdawałam sprawy i ustanowił stałe, trwałe połączenie. Od tamtego czasu, nie wiem, czy zauważyliście, ale to było dokładnie osiem godzin przed nowiem, no i cały czas nowiu, to rozpędzenie, no to sprawiło, że ludzie komentują bardzo szeroko na całym świecie, że nagle coś się stało. Nie wiedzą co, ale wiedzą, że na pewno coś się stało, że była jakaś nagła zmiana, jakiegoś rodzaju mm, przepięcie się energii na wyższy level. Także dajcie znak, czy widzicie już coś takiego w rzeczywistości, czy to jest u Was e, na przykład już w wydarzeniach, czyli na planie materii, czyli żywioł ziemi, czy w podejściu, bo widzicie inne słowa, inne myśli, innego rodzaju e, po prostu ten kontekst mentalny i content mentalny, czy też jest to na przykład u Was emocjonalne, poczuciowe, takie powiedzmy profetyczne, intuicyjne, ale pływające, czyli woda. Czy jest to oczywiście szybkie, eskalujące, natychmiastowe, czyli ogień. Jest mi odpowiedź na to pytanie potrzebna i ważna. Jeżeli więc możesz chwilkę poświęcić i napisać, czy od tego czasu, od naszego rytuału w nowiu, bądź też chwilkę przed tym rytuałem, czy czujesz jakąś zmianę i jeżeli tak, to jak możesz ją określić? Oczywiście przeczytam wszystkie komentarze i jeżeli znajdą się w nich jakieś pytania do Q and A, albo jeżeli wprost piszecie tutaj pytania do Q and A, to bardzo chętnie je nagram. Prawdopodobnie innym telefonem, więc nie wiem, czy będziecie mnie widzieć, czy będziecie widzieć ołtarz. Natomiast zapewne zauważyliście, że ostatnio Jakby sprzęty, urządzenia reagują w sposób taki dosyć nieprzychylny, <laughs> więc dlatego czasami będziecie mieli w tej grupie po prostu napisane. Czego nie mogę powiedzieć na kamerce, dostarczę Wam w piśmie, nawet jeżeli ja nie mogę tego napisać w danym momencie swoją ręką, bo na przykład telefon nie widzi mojej ręki, albo się wyłącza, przegrzewa z powodu tego, że po prostu magnetycznie um, potrzebuję zmienić wibrację do urządzeń, a nie zawsze mam taką możliwość w rytuale, no to znaleźliśmy takie rozwiązanie, wedle którego mogę coś mówić i jakby komputer sam to zapisze. Także będziemy to testować i uwaga na Was, <laughs> będziemy to testować. Dużo moich odpowiedzi może być nie w wideo, tylko właśnie zapisane, odpowiedziane bezpośrednio w komentarzach, także też zapraszam Was do poczytania, zwłaszcza jeżeli sami coś tam wpisaliście. Tymczasem ja oddalam się w objęcia Morfeusza. Jak zwykle nagrywam dla Was o późnych godzinach wczesnych, czyli jest pomiędzy czwartą a piątą i mam nadzieję, że to wideo dało Wam taki też impuls do myślenia, do rozglądania się, co się tak naprawdę dzieje, bo teraz warto na tym skupić wzrok. Będą spektakularne widoki, bardzo fajne, świetne będziecie mieli wnioski z tej obserwacji, dlatego polecam. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc.